No i co, z dniem dzisiejszym oficjalnie stałem się bezrobotny. Będzie więcej czasu na nagrywki. Ale co z tego, jak tylko mobilniaki będę mógł nagrywać, bo dalej nie mam sprzętu, na którym mógłbym nagrywać komputerowe gry. No i roboty też nie mam. Nie mam kasy, żeby kupić. Przez ten czas to tego kupić nie zdążyłem. Cholera. Dobra. Będą mobilniaki od stycznia. Będzie Hearthstone z powrotem. Myślałem powrócić do mobilnej Ligi Legend, bo na poprzednim kanale mi się fajnie klikała. Będzie jakaś trzecia gierka, której jeszcze nie było, ale nie mam pomysłu. Coś wymyślę do stycznia, bo startuję od stycznia, tak jak mówiłem wcześniej. Może drugi kanał otworzę, może do Nightcore'ów wrócę. Do końca roku na pewno już roboty miał nie będę. No cóż.